Numer jeden, Bandura. Numer dwa, Rezi.
dziesięć. dwudziestotrzyletni Igor Dektiarczuk. Ten obywatel Rosji został oskarżony w Teksasie w U S A po tym, jak dopuścił się udziału w mafii cyberprzestrzennej. Rzekomo miał się dopuścić handlu danymi osobowymi, loginami, hasłami i informacjami osobistymi. Pochodzący z Rosji Igor został oskarżony przez amerykański Departament Sprawiedliwości i dodany do listy Cyber Most Wanted F B I.
Kamerzysta.
Zarzuca się mu prowadzenie od dwa tysiące osiemnastego roku w cyberprzestrzeni rynku, na którym sprzedawano dane kart kredytowych, dostęp do zhakowanych urządzeń lub kont oraz dane osobowe.
Skamer. Bucket Hunter, dzięki za Prima. Yy, za miesiąc.
Dektiarczuk chwalił się, że sprzedał między innymi ponad czterdzieści osiem tysięcy zhakowanych kont mailowych.
Rezi Gozna.
Mężczyzna był prawdopodobnie administratorem serwisu Marketplace A, czyli forum cyberprzestępczego, które sprzedawało skradzione dane logowania, dane osobowe i dane kart kredytowych.
O kur...
Dektiarczuk po raz pierwszy pojawił się na forach hakerskich w dwa tysiące trzynastym roku pod pseudonimem Florabay.
White Ten, dzięki za Prima. Mork.
szesnastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku został postawiony w stan oskarżenia w Sądzie Okręgowym Stanów Zjednoczonych dla Wschodniego Okręgu Teksasu w Tyler pod zarzutami oszustw związanych z hakerstwem, oszustwami dotyczącymi urządzeń dostępowych i kradzieży tożsamości.
Przestańcie szkalować ludzi. Skąd oni mają jego zdjęcie?
siedemnastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego wydano federalny nakaz jego
No pewnie... Kurwa, dziewięć osiem rocznik? Nie do osiągnięcia w życiu.
aresztowania. dziewięć. Katarzyna Maria Kerkow. Wraz ze swoim chłopakiem Willem Rogerem Holderem brała udział w porwaniu lotu siedemset jeden Western Airlines. Kerkow jest poszukiwana za jej rzekomy udział w porwaniu lotu, który miał lecieć z Los Angeles w Kalifornii do Seattle w stanie Waszyngton trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku.
Co?
Porywacze mieli ze sobą ładunek wybuchowy w walizce i zażądali pięciuset tysięcy dolarów. Po zwolnieniu dziewięćdziesięciu siedmiu pasażerów w San Francisco w Kalifornii, Kerkow i jej wspólnik polecieli do Algierii, gdzie otrzymali azyl polityczny. dwudziestego piątego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku dwie osoby używające fałszywych paszportów zostały aresztowane pod zarzutem nielegalnego wjazdu do Francji oraz prawdopodobnego udziału w porwaniu samolotu. Jak się okazało, jedną z osób był wspólnik Kerkow. Mężczyzna został ostatecznie wydany Stanom Zjednoczonym, ale miejsce pobytu samej Kerkow pozostaje nieznane do dziś. Federalny nakaz aresztowania
Jebana, co? Nadal kurwa jej nie znaleźli.
kobiety został wydany w Sądzie Stanów Zjednoczonych, Dystrykt Wschodni Nowy Jork, piątego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku. osiem. Nehanda Abiodun. To afroamerykańska aktywistka hip-hopowa, czarnoskóra rewolucjonistka i uciekinierka, która mieszkała na Kubie. Abiodun jest poszukiwana przez F B I w związku z napadem na ciężarówkę amerykańskiej firmy ochroniarskiej w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, w wyniku którego poważnie poszkodowani zostali trzej funkcjonariusze amerykańskiej policji oraz trzej
Co ona sama kurwa napadła na nich?
pracownicy ochrony. Podczas
Widziałem ją w Poznaniu. Bro.
napadu kobieta zrabowała ponad półtora miliona dolarów. Rząd federalny Stanów Zjednoczonych również oskarżył Abiodun o pomoc w ucieczce z więzienia innej skazanej czarnoskórej aktywistce, działaczce Armii Wyzwolenia Czarnoskórych Asaty Shakur.
Co?
Kobieta urodziła się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku ukończyła studia i już wtedy działała jako aktywistka i rozpoczęła serię napadów w Stanach Zjednoczonych. Kobieta od lat siedemdziesiątych ubiegłego wieku posługuje się różnymi fikcyjnymi danymi i robi to na tyle sprawnie, że udaje się jej oszukiwać wymiar sprawiedliwości. W dniu siedemnastego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku Federalna Wielka Ława Przysięgłych działająca w południowym dystrykcie Nowego Jorku wydała nakaz aresztowania oraz postawiła kobiecie zarzuty między innymi udziału w napadzie na bank, nielegalnego handlu międzynarodowego oraz posługiwania się sfałszowanymi dokumentami.
O kurwa. Kurwa, Five City. Five City.
siedem. Park Jin-hyok jest rzekomo sponsorowanym przez państwo północno-koreańskim programistą komputerowym, który jest częścią rzekomego spisku kryminalnego odpowiedzialnego za jedne z najbardziej kosztownych włamań komputerowych w historii. Włamania te spowodowały uszkodzenia systemów komputerowych oraz kradzież wirtualnej waluty. Park miał być uczestnikiem szeroko zakrojonego spisku przestępczego podjętego przez grupę hakerów z Biura Generalnego Rozpoznawania Rządu Korei Północnej. Spisek obejmował północno-koreańskie grupy hakerskie, które niektórzy prywatni badacze cyberbezpieczeństwa nazywali Grupa Lazarus i Advanced Persistent Threat trzydzieści osiem. Park kryje się między innymi za atakami wirusa WannaCry i inwazją na Sony. Z
WannaCry to jest ten taki... Ja wiem, który to jest wirus, taki pokurwiony trochę.
północno-koreańskim hakerem i jego kolegami pracownicy wytwórni Sony zetknęli się po raz pierwszy w dwa tysiące czternastym roku, kiedy przyszli do pracy, na ekranach ukazał im się czerwony szkielet i komunikat. Już ostrzegaliśmy was, to dopiero początek. Członkowie Departamentu Sprawiedliwości podejrzewają, że Park operujący w sieci pod przykrywką współpracy z firmami Chosun Expo i Korean Expo Joint Venture jest członkiem słynnej grupy Lazarus, współpracującej z reżimem północno-koreańskim.
Ja pierdolę.
Park ma mieć również na swoim koncie współpracę przy ataku na A M C Theaters i firmę Mammoth Screen oraz przy głośnej kradzieży osiemdziesięciu jeden milionów dolarów z Bank of Bangladesh.
I co, to jest wasz idol? osiemdziesiąt...
sześć. Stephen Van Coudo. Mężczyzna był wraz z grupą innych przestępców aresztowany pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i oskarżony o próbę obrabowania kontenera zawierającego trzysta kilogramów nielegalnej substancji, który pierwotnie został wysłany z Brazylii z legalnym ładunkiem do duńskiej firmy.
Będzie zdmuchany nowy K B, King Kong.
Stephen Van Coudo i inni uczestnicy próby napadu zostali przetrzymani w areszcie.
Pozdrawiam.
Stephen jednak
Co myślisz, co tam było? Kokaina, kurwa? Czy coś innego?
Uciekł z więzienia trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i jest
To ten ze Squid Game.
To ten ze Squid.
obecnie zarejestrowany jako poszukiwany na całym świecie. Mężczyzna ma podwójne obywatelstwo wietnamskie i duńskie. Większość życia mieszkał w Danii, ale przez dłuższy czas przebywał w Hiszpanii. W opinii policji ma on dostęp do siatek przestępczych w wielu krajach Unii Europejskiej.
Lin? Chuj wie.
pięć. Ovidio Guzman Lopez, Meksyk.
Oho.
Joaquín Guzman Loera, znany na świecie jako El Chapo, odsiaduje aktualnie wyrok dożywocia w jednym z amerykańskich więzień. Nie oznacza to, że jego biznes jednak nie kwitnie. Wręcz przeciwnie. Syn jednego z największych bossów w handlu nielegalnymi substancjami radzi sobie bardzo dobrze z prowadzeniem kartelu z Sinaloa.
O kurwa, jego syn!
Próba schwytania Ovidio Guzmana Lopeza wstrząsnęła światem.
Jebany.
Zdarzenie miało miejsce w dwa tysiące dziewiętnastym roku w meksykańskim Culiacan. Doszło wtedy do prawdziwej bitwy gangu z policją.
On ma kurwa szczenę.
Do miasta zjechali się uzbrojeni gangsterzy, którzy mieli tylko jeden cel – odbić syna El Chapo za wszelką cenę. Nie zastanawiali się nad konsekwencjami działań. Atakowali nie tylko funkcjonariuszy, ale także cywilów.
Ja to chyba widziałem, kurwa, że oni tam normalnie wjechali, kurwa, jakby byli jakimś wojskiem popierdolonym, że jeździli, kurwa, jakimiś, kurwa, takimi wozami, chyba to chyba to było i próbowali odbić tego, tego syna.
Służby okazały się
Oglądałem filmik, był na YouTubie. Normalnie, normalnie bojówa, kurwa, normalnie i oni nie wiedzieli, co mają robić, nie?
bezradne. Ostatecznie policja nie ujęła gangstera, a świat zamarł. To było coś, czego wcześniej Meksyk nie widział, opisywała Międzynarodowa Agencja Prasowa Reuters.
No.
Meksyk od lat boryka się z handlem nielegalnymi substancjami. Dla niektórych ludzi taka działalność to jedyna wizja dostatniego życia.
On należy do gangu Rodrigueza. No właśnie, kurwa.
Dodatkowo bieda i korupcja wszechobecne w Ameryce Północnej nie ułatwiają walki z tym procederem.
Mati, dzięki za Prima.
cztery. Boss gangu M S trzynaście Julian Adonai Archaga Carias,
Kurwa, M S trzynaście, nie? M S trzynaście to jest chyba jeden z najgroźniejszych gangów, nie? Na świecie. Taki najbrutalniejszych w sensie.
Honduras. Mężczyzna urodził się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, jest zbiegiem z Hondurasu i został oskarżony o przywództwo grupy przestępczej Mara Salvatrucha. Jest to latynoski gang liczący od ośmiu do dziesięciu tysięcy członków w Stanach Zjednoczonych i od trzydziestu do pięćdziesięciu tysięcy członków i osób z nim powiązanych na świecie.
Ja.
Gang zajmuje się głównie handlem substancjami nielegalnymi, a także nielegalną imigracją, rozbojami, a nawet handlem ludźmi i bronią.
Kurwa. Ja pierdolę.
Mężczyzna, o którym mówimy, jest głową gangu w Hondurasie i podejrzewa się go o nielegalny handel międzynarodowy oraz o dostarczanie gotówki bossom gangu znajdującym się w Stanach Zjednoczonych. Carias jest oskarżony na szczeblu federalnym w południowym dystrykcie Nowego Jorku o wymuszanie haraczy oraz spisek dotyczący importu substancji nielegalnych.
<laughs> Loda robią dla gangu Rodrigueza.
Jako rzekomy przywódca gangu dla całego Hondurasu, Carias rzekomo kontrolował przestępczą działalność w Hondurasie i zapewniał wsparcie i zasoby organizacji w Ameryce Środkowej i Stanach Zjednoczonych w postaci między innymi gotówki.
Ja pierdolę, ale to też kurwa tak żyć, nie?
trzy. Ojciec
W taki sposób, kurwa, cały czas się ukrywać i... Nie, no pierdolca przecież można dostać, kurwa. A ten co? Pewnie będzie jakiś popierdolony. Zawsze jak są przestępcy z takimi okularami, kurwa, awiatorami, to jakieś popierdolone rzeczy robili, nie? Zawsze.
Chrzestny Cosa Nostry Matteo Messina Denaro,
Ojciec chrzestny Cosa Nostry i chuj.
znany również jako Diabolik, urodzony dwudziestego szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku w Castelvetrano, to sycylijski mafiozo. Po aresztowaniu Bernarda Provenzano w dwa tysiące szóstym roku nowy przywódca Cosa Nostry, tak zwany Capo di tutti capi, czyli szef wszystkich szefów. Sama Cosa Nostra to tajna organizacja przestępcza działająca w U S A, nawiązująca do tradycji sycylijskiej mafii.
Ja pierdolę. No kurwo głupia.
Określenie zostało użyte po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku podczas składania wyjaśnień przed Komisją Senacką U S A. Początkowo tworzyli ją włoscy imigranci przybyli do Ameryki, obecnie składa się niemal z samych rodowitych Amerykanów. Matteo Messina Denaro pochodzi z rodziny mafijnej, jego ojciec był wysoko postawionym członkiem Cosa Nostry. Przez mieszkańców swojego rodzinnego miasta pamiętany jest jako bananowy młodzieniec w Porsche z Rolexem na ręce, otaczający się pięknymi kobietami.
Czekajcie, jeszcze sobie... <laughs>
Po schwytaniu Provenzana jest najbardziej poszukiwanym przestępcą we Włoszech. W styczniu dwa tysiące dziesiątego roku policja przejęła firmy budowlane, wille, sklepy i pojazdy o wartości około pięciuset pięćdziesięciu milionów euro od zachodnio-sycylijskiego magnata budowlanego Rosario Cascio, uważanego za jednego z głównych bankierów i osobę piorącą pieniądze dla Messiny Denaro.
Kujczak, przestań. Dla Messiego?
Oprócz tego w związku z działalnością mężczyzny skonfiskowano siedemset milionów euro w aktywach odebranych od magnata supermarketów Giuseppe Girgoli pod koniec dwa tysiące ósmego roku
Ja... Nie wierzę, że Messi by to zrobił. Co? Giuseppe, ta pizza? Ja pierdolę, nie, no nie wierzę, że ta firma tak się skurwiła, nie?
i dwa tysiące dziewiątego. W sumie skonfiskowano niemal półtora miliarda euro uważanych za własność przestępcy, o którym mówimy.
Widzowie, kocham was i życzę
Shit.
dwa.
wszystkim, którzy idą jutro do szkoły, powodzenia.
Rafael Caro Quintero, Meksyk. Mężczyzna jest poszukiwany za rzekomy udział w porwaniu agenta specjalnego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku w Meksyku. Ponadto mężczyzna rzekomo zajmuje aktywne, kluczowe stanowisko kierownicze, kierując działalnością kartelu Sinaloa i organizacji zajmującej się handlem nielegalnymi substancjami.
Kurwa.
Mężczyznę oskarża się również o współtworzenie kartelu z Guadalajary. Jest również bratem Miguela Carlo Quintero, byłego przywódcy kartelu z Sonory.
Ale mają ciężkie, ciężkie te nazwiska i imiona do wymowy.
czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego został aresztowany w Kostaryce, ekstradowany do Meksyku, gdzie został skazany na czterdzieści lat więzienia. Został zwolniony z więzienia w dniu dziewiątego sierpnia dwa tysiące trzynastego w wyniku stwierdzenia przez sąd nieprawidłowości w jego procesie. Pod naciskiem rządu Stanów Zjednoczonych meksykański sąd federalny wydał ponowny nakaz jego aresztowania już czternastego sierpnia. Obecne miejsce pobytu Quintero jest nieznane, a F B I oferuje nagrodę w wysokości dwudziestu milionów dolarów za
dwudziestu milionów?
Doprowadzenie go przed wymiar sprawiedliwości. Meksykański sąd uznał, że Quintero powinien być sądzony przez sąd stanowy, a nie federalny. Przedterminowe zwolnienie mafioza wyraźnie rozdrażniło Waszyngton. Rzecznik D E A, czyli amerykańskiej agencji do walki z handlem substancjami zabronionymi, oświadczył, że podejmowane będą energiczne działania mające na celu postawienie bossa przed amerykańskim wymiarem sprawiedliwości.
Nieźle.
jeden. Szef wszystkich szefów rosyjskiej mafii, Siemion Mogilewicz. Jest to urodzony na Ukrainie przedsiębiorca i przestępca.
O kurwa.
Urodził się w rodzinie żydowskiej, ukrywał się pod licznymi nazwiskami. Ma obywatelstwo rosyjskie, izraelskie, węgierskie i ukraińskie.
Jakim cudem na pierwszym miejscu nie był przywódca gangu Rodriguez?
Ukończył ekonomię na Uniwersytecie Lwowskim z tytułem licencjata. Został skazany na trzy lata więzienia w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku za nielegalny handel walutą.
Dzięki, Tomaszek.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku zdefraudował majątek powierzony mu przez Żydów emigrujących do Izraela. Nie oddał im obiecanych pieniędzy za sprzedaż ich majątku, a mogli oni wyjechać jedynie pod warunkiem pozostawienia całego dorobku. Później zajmował się przemytem, stręczycielstwem i hazardem. Oskarżony jest o przestępstwa gospodarcze, ekonomiczne, handel nielegalnymi substancjami i przedmiotami, a nawet o nielegalny handel materiałami do tworzenia ładunków atomowych. Jest poszukiwany przez Interpol, F B I i M I sześć.
O kurwa.
Przez F B I jest ścigany głównie za udział w machinacjach giełdowych akcjami Y B M Magnex International Incorporated za sto pięćdziesiąt milionów dolarów oraz pranie brudnych pieniędzy w Bank of New York w kwocie dwudziestu miliardów dolarów.
Ja pierdolę.
Został aresztowany w styczniu dwa tysiące ósmego roku w Moskwie, ale wkrótce potem wypuszczony. Mafioso znany jest także jako człowiek o siedmiu twarzach ze względu na posługiwanie się co najmniej siedmioma nazwiskami oraz pięcioma paszportami.
Ciekawe czemu?
Gangster miał prawdopodobnie przynajmniej trzy żony. Sam Mogilewicz podczas telewizyjnego wywiadu wykorzystywanego w filmie dokumentalnym The Billion Dollar Don stwierdził, że jest tylko biznesmenem, a poszukiwany jest przez służby specjalne wielu krajów, ponieważ pali dużo papierosów, a teraz walczy się z palaczami. W U S A Mogilewicz figuruje na liście najbardziej poszukiwanych przez F B I przestępców. Ciąży na nim długa lista zarzutów. Gdyby Rosja zdecydowała się na jego ekstradycję do Stanów Zjednoczonych, mógłby dostać wyrok trzystu dziewięćdziesięciu lat więzienia.
Co? Przecież on kurwa wygląda, jakby miał cztery setki kurwa na karku. Jest kurwa, on, jak on jeszcze, czy on jeszcze żyje w ogóle? Eee, ja pierdolę, nie. Jesus. Crazy.